Kanał YouTube Ku Bogu oraz wydawnictwo A A z Krakowa przedstawiają książkę Francesco Luna pod tytułem Przewodnik dla tych, którzy nie lubią się modlić. Dodatek pierwszy. Krótki modlitewnik. Modlitwy codzienne. Znak Krzyża Świętego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Za wykonanie Krzyża Świętego uzyskuje się odpust cząstkowy. Ofiarowanie dnia. Wielbię Cię, mój Boże, i kocham Cię całym sercem. Dzięki Ci składam za to, żeś mnie stworzył, uczynił chrześcijaninem i zachował przy życiu tej nocy. Ofiaruję Ci moje uczynki dzisiejszego dnia. Spraw, żeby były zgodne z Twoją wolą i by służyły Twojej chwale. Chroń mnie od grzechu i od wszelkiego zła. Niech Twoja łaska będzie zawsze ze mną i z moimi najbliższymi. Amen. Za odmówienie tej modlitwy otrzymuje się odpust cząstkowy. Jezusie, Józefie i Maryjo. Jezusie, Józefie i Maryjo, Wam oddaję serce i duszę moją. Jezusie, Józefie i Maryjo, bądźcie ze mną przy skonaniu. Jezusie, Józefie i Maryjo, niech w was w spokoju spocznie dusza moja. Za odmówienie tej modlitwy otrzymuje się odpust cząstkowy. Do Anioła Stróża. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy bądź mi zawsze ku pomocy. Broń mnie od wszelkiego złego i doprowadź do żywota wiecznego. Amen.
Za odmówienie tej modlitwy otrzymuje się odpust cząstkowy. Akt wiary, nadziei i miłości. Wierzę w Boga Ojca, wierzę w Boga Syna, wierzę w Boga Ducha Świętego, wierzę w Trójcę Świętą, wierzę w mojego Pana Jezusa Chrystusa, prawdziwego Boga i prawdziwego człowieka. Za odmówienie tej modlitwy otrzymuje się odpust cząstkowy. Ufam Bogu Ojcu, ufam Bogu Synowi, ufam Bogu Duchowi Świętemu, ufam Trójcy Świętej, ufam memu Panu Jezusowi Chrystusowi, prawdziwemu Bogu i prawdziwemu człowiekowi. Za odmówienie tej modlitwy otrzymuje się odpust cząstkowy. Kocham Boga Ojca, kocham Boga Syna, kocham Boga Ducha Świętego, kocham Trójcę Świętą, kocham mego Pana Jezusa Chrystusa, prawdziwego Boga i prawdziwego człowieka. Za odmówienie tej modlitwy otrzymuje się odpust cząstkowy. Modlitwa przed jedzeniem. Pobłogosław, Panie Boże, nas. Pobłogosław ten posiłek i tych, którzy go przygotowali, i naucz nas dzielić się z innymi. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pobłogosław, Panie Boże, te dary, które z Twojej dobroci będziemy spożywać. Zaopatrz tych, którzy ich nie mają, i uczyń nas wszystkich uczestnikami stołu niebieskiego. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dziękczynienie po jedzeniu. Dziękujemy Ci, Panie, za te dary, które z Twojej dobroci spożyliśmy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Za ten posiłek i wszystkie dary Twojej dobroci chwalimy Ciebie, Boże, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Składamy Ci dzięki, Wszechmogący Boże, za wszystkie Twoje dobrodziejstwa, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Za odmówienie tej modlitwy otrzymuje się odpust cząstkowy. Ojcze nasz.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Chwała Ojcu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Przenajświętszy, którego kocham z całej duszy mojej, uwielbiam Cię. Oświecaj mnie, wzmacniaj mnie, kieruj mną, pokrzepiaj mnie, pocieszaj mnie. Obiecuję poddać się wszystkiemu, co mnie spotka z Twojej woli i przyjąć wszystko, co pragniesz, aby mnie spotkało. Duchu Przenajświętszy, obdarz świat pokojem. Amen. Chwała na wysokości. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie, Synu Jednorodzony Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy. Jezu Chryste, z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca. Amen. Credo. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, Zrodzony, a niestworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany. I zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Za odmówienie tej modlitwy uzyskuje się odpust cząstkowy. Skład apostolski. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Za odmówienie tej modlitwy uzyskuje się odpust cząstkowy. Akceptacja woli Pana. Niech się dzieje, niech się spełnia. Niechaj będzie pochwalona i na wieki wywyższona ponad wszystko, najsprawiedliwsza i najukochańsza wola Boża. Amen, amen, amen. Modlitwa w chwili śmierci. Panie Boże mój, już od tej chwili z dobrą wolą przyjmuję z Twojej ręki wszelki rodzaj śmierci, jaką chcesz mi zesłać, z wszystkimi jej trwogami, mękami i cierpieniami.
Szczęść Boże, droga słuchaczko, słuchaczu. Jeśli spodobał się Tobie ten audiobook, proszę ofiaruj swoją modlitwę za dusze czyśćcowe swoich bliskich, znajomych, przyjaciół lub dobroczyńców. Z Panem Bogiem.